Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę Wam cztery nowe pajączki, które do mnie wczoraj przyjechały. Zakupiłem je u TerraHub Krotoszyn, bardzo Wam polecam. Wszystkie przyszły żywe, ładnie zapakowane. Super. I co? I dwa z nich będziemy przekładać do nowych pojemniczków, ponieważ są w takich tymczasowych. I spróbujemy je jeszcze wszystkie nakarmić. Ja już nie przedłużam i lecimy od pierwszego pajączka. Jest pierwszy pajączek, widzimy tutaj przepięknego Tiltocatl albopilosum Nicaragua. Około 1,5 cm długości ciała. No płci niestety nie znam. No i co? Myślę, że możemy go nakarmić. Widzicie, on nie jest jeszcze taki włochaty, jakie są dorosłe osobniki. On będzie tutaj z każdą wylinką teraz tych włosków nabierał. Dobrze, rzucimy mu świerszcza. Zobaczymy, czy w ogóle jest głodny. Czy będzie chciał zjeść i czy świerszcz nie jest za duży. No idź, świerszczu. Nie no, chyba nie jest za duży ten świerszcz. Nie wiem, czy pająk nie będzie trochę zestresowany. No, chyba pajączek jeść na razie nie będzie. To taki odwłok ma w sumie nabity. Dobra, świerszcz wyskoczył. Dobra, nie ma sensu. Ja mu wrzucę tego świerszcza. On sobie na pewno później go zje. Przemieszcza się gdzieś tutaj. O, nie jest głodny. Dobra. Zamykam go. I lecimy z kolejnym pajączkiem. Kolejny pajączek to Neoholothele incei gold. L4 bodajże, tak jest. L4 to jest. Widzicie, ona przez... Bo ja wczoraj je dostałem i ona wczoraj została tutaj włożona. Zobaczcie. Nie wiem, czy dobrze na filmie widać, jak ona sobie tutaj zapajęczynowała całe podłoże. No ale właśnie słyszałem, że ona tak dużo i mocno pajęczynuje. Jest to dosyć mały ptasznik. Jeden z mniejszych chyba w sumie. No i tyle. Próbujemy nakarmić, zobaczymy. Ja tu mówię, nie będę za dużo o tych ptasznikach opowiadał. Jak chcecie, to przecież sobie tyle stron jest różnych, to sobie wejdziecie, zobaczycie. Albo obejrzycie u kogoś. O, złapał pięknie. U kogoś, kto się bardziej na tym zna, sobie obejrzycie. Super, ta nas nie zawiodła. Tu jeszcze jakieś zbliżenie może spróbujemy zrobić, tylko nie chciałbym jej tutaj denerwować przy jedzeniu.
O, tak się ona prezentuje. Całkiem ładny pajączek, musicie sami przyznać. Wszamała sobie. Dobra. Dajemy jej spokój, niech sobie je. Wilgotno dosyć ma, nawet chyba trochę za wilgotno. Więc w ogóle strasznie mi u każdego pająka parują ścianki. Nie wiem, jeśli macie na to jakiś sposób, albo może za dużo psikam, albo mam za słabą wentylację. Chociaż wentylacja moim zdaniem jest dobra. Ale jak macie jakieś pomysły, to śmiało piszcie w komentarzach. Chętnie poczytam. Dobra, kolejny pajączek. Kolejny pajączek to jak widzicie jest Caribena versicolor L1. Jak widzicie, trochę podłoże jest zbyt mokre, troszkę je za dużo wlałem, ale to tylko jest i tak tymczasowe. Zaraz ją będziemy przekładać, także spokojnie. Pokażę wam ją tutaj najpierw. Z bliska. Mam nadzieję, że złapię ostrość. A może ją potem wyciągnę na rękę, to wam pokażę. Dobra, ja ją na chwilę przymykam, słuchajcie. I teraz tutaj jeszcze jej... Mam nowy pojemniczek. Tutaj taki... O, czekajcie. To muszę troszkę oddalić. Dobra. Tutaj mamy pojemniczek dla niej. No nic specjalnego, co nie? Lepszą wentylację troszkę zrobiłem. I tutaj mam taki ścinek palmowy, o. I włożymy go do środka, bo słyszałem właśnie, że ribeny lubią sobie przy samym wieczku robić gniazda. I za każdym razem jakbym jej otwierał, to bym jej to gniazdo psuł, więc trochę szkoda jej roboty. A tak jak włożymy to, nie wiem, czy nie jest trochę za niskie, ale dobra. Mam nadzieję, że nie. Jak włożymy to, to powinna sobie pod tym zrobić gniazdo. Dobra, i słuchajcie, to odstawiam. Aha, jeszcze to spsikam tylko. To już poza kadrem może, to poczekajcie. Dobra, pamiętajcie zawsze, żeby zrosić ścianki w taki sposób. Najlepiej po przeciwnej stronie od strony gniazda, no ale to już mniejsza. Żeby zrosić ścianki, ponieważ właśnie karibeny piją ze ścianek, a nie z podłoża. Tak jak to robią inne ptaszniki, znaczy głównie ptaszniki naziemne, prawda? Dobrze. Teraz bierzemy naszą karibenkę, postaramy się ją wyciągnąć. Chcesz wyjść, mała? Chyba nie chce raczej wyjść, myślę. Ale możemy ją... O, gdzie? Możemy spróbować ją wygonić. Mam nadzieję, że nie będzie jakaś szybka. To jest karibena, więc nie powinna. Zobaczcie, jak ona sobie spokojnie spaceruje.
No. Widzisz to? Naszą karibenkę. Zobaczcie, jaki to jest słodziak. Ja tak uwielbiam karibenki, zawsze chciałem mieć taką. No i mam kruszynka, zobaczcie. Nie wiem, czy to tak dobrze zbliży, ale nie, tu już nie przybliży. Zobaczcie, jakie to jest słodziutkie. To jest tak słodki pająk. Jak diament wygląda, no. Prześliczny. Jest taki spokojny. Cudowny jest. Uwielbiam je. Dobra, co, wkładamy go. Teraz postaramy się go tam zapędzić go. Mam nadzieję, że ją. No, halo. Panienko. Panienko. Nie chcesz do pojemniczka iść? Podoba ci się tu? No ja wiem, no ale musisz tam pójść. Zaraz dostaniesz jedzonko. Ona nie chce dzisiaj z nami współpracować. Ewidentnie. Zobacz, jak ona se słodko tupta, ja cię nie mogę. No, to jest tak fajne. No, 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 no. No nie chcę tam wejść, kurde, słuchajcie, nie chcę tam wejść. No i ona zaraz w drugą będzie szła. O, chłopcie. Dobra. Mamy ją. Znaczy, no, jeszcze to jej w sumie nie mamy. Co, słodziaku? Wejdziesz do siebie? O. Myślę się może? Nie, a jednak nie. Nie wchodzę, co ty, zostaw mnie w ogóle. Gdzie ja będę wchodzić? Ja teraz sobie będę chodzić wokół. Po co ja mam wchodzić do środka? Człowieku, weź mnie zostaw. Troszkę może ją tutaj... No. O. O. Dobrze, pięknie mała. Teraz jest pytanie, bo mam karaczana, co nie? I czy ona sobie da radę złapać takiego karaczana?
Bo mam też jeszcze muszki przygotowane. I dobra, ale spróbujemy, co? Czy nie? Kurde, ja bym spróbował. Mniejszych karaczanów nie mam niestety. Idźże, człowieku. Skoczył tam? Czy mi się wydawało? Skoczył. I czy on nie jest kurna za duży? Teraz powiedzcie mi pytanie. Chwilę na nią popatrzymy. Wydaje mi się, że on jest kurna za duży. Będę musiał jej muszki powrzucać. Takie mam wrażenie. Jest też opcja, że po prostu nie chce jeść. Nie wyłaź. Nie wyłaź. Co, chyba wrzucimy muszki. Mały, mała. Ja cię bardzo proszę. Ale zobaczcie, no ona jest cudowna. O, karaczan. Tu wyszedł do góry. Nie, no kurde, on jest mały ten karaczan. Jakby chciała, to by go zjadł. Moim zdaniem. No dobra, ona dzisiaj nie będzie jadła, tak mi się wydaje. Ja poza nagraniem tam poszukam jakiegoś mniejszego, jak nie to już wrzucę muszki, trudno. No nie ma co jej na siłę tu wpychać, jeszcze tylko ją wrzucimy do środka i zamkniemy. Ty. Do środka powiedziałem, tak? Nie, ona będzie teraz chodzić na zewnątrz. Zostaw mnie, człowiek. Się wkurwię zaraz. O, dobra. No nie. Dziubuś. Już. Hopsaj do środka. No wam powiem, niezły wędrownik z niej. Ale se tak spokojnie chodzi. Tak mi się to podoba. O, dobra. Zamykamy. Zamykamy i lecimy do ostatniego pajączka. I ostatnim pajączkiem dzisiaj jest Psalmopeus irminia. Kurde, powiem wam szczerze, jak ją wyciągnąłem, jak mi spieprzyła, normalnie ona się teleportuje. Ale dałem radę, ogarnąłem to jakoś. Ale jest skubana tak szybka. Jest tak szybka, naprawdę. Oj, ostro się zgubiła, dobra. Jest taka skubana szybka, ale mega mi się podoba, jest tak ładna. I to jest L2, nie wiem, czy już mówiłem. Dobrze, tutaj mamy taki dla niej. Stawię ją na chwilę, nie wychodź. Stawiam otwartą, to jest bardzo głupie, ale będę nią patrzył. Taki pojemniczek, taki sam jak dla Caribeny, taki matchboxik. Tu mam kijek, włożę tego kijka, patyczka, zwał jak zwał.
Tutaj. W taki sposób myślę, że to wystarczy. Teraz psikam jeszcze troszkę podłoże. Czekajcie, dobra. Ok. Myślę, że wystarczy. Chociaż czekajcie, jeszcze trochę tu na dół. Dobra. Jest i tutaj tak samo, nie? Psikamy ścianki, żeby mogła sobie pić. <clears throat> Ok, jak ją teraz przełożymy? To jest bardzo dobre pytanie. Też się nad tym zastanawiam. Czekajcie, trochę oddalę. Byście cokolwiek widzieli. Mi się tu będzie źle manewrować za tym obiektywem, no ale dobra, damy radę chyba, może. Jak my ją weźmiemy, słuchajcie? No ja bym proponował po prostu na razie spróbować w taki sposób, że już mam oczywiście pojemnik do łapania przygotowany, wezmę jeszcze bliżej. I zrobimy to tak, że ja ją po prostu dam tu. Jak ją dotknę, to ona zaraz poleci. Znaczy powinna przynajmniej. Zobaczymy, co się będzie tutaj działo. O. Hej. Dzisiaj trochę jest wolniejsza. Fajnie. Zaraz się zdenerwuję, to jak nam prychnie. Tak. Mamy ją na pojemniczku. No ona tutaj nam nie będzie chciała wejść. Ona tu nie będzie chciała wejść. Chyba że... No nie, ona tutaj nie wejdzie. Nie w taki sposób na pewno. Zrobimy... No już zaczyna tutaj jakieś biegi swoje. Możemy jeszcze spróbować. Oho, oho, no chodź, chodź. Wybaczcie wam, że tak to wygląda trochę upośledzenie. O, już się zaczyna. Ale no, oj, znowu czymś. Ale no ja naprawdę mówię wam, że ja z pająkami to tak wiecie. No mam teraz 7 z tymi czterema.
Do góry mała masz wyjść. Dobra, idzie. A jakby to zrobić tak, że ja to położę tu. I ona może do tego wejdzie teraz. Czekajcie. To też jest jakiś pomysł. Idź, Irminka. No. Dobra. Tak. I teraz nie tu. Nie tu, obróć się tak. Dobra. I... Popraw. Nie, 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 nie. Kurde. Ale dobra, dobra, to jest dobry, dobry sposób. O, łapie się tego pojemnika, dobra. Złapała się tego, teraz ją wyciągniemy, żeby... No, teraz ona nam siedzi pod pojemnikiem ogólnie. Żeby weszła do góry. Co ty masz tymi łapkami? Zobaczcie. Okej. Okej. Czy wejdzie do środka? Jest. Dobra, mamy ją. Przymykam. Mamy skubańca. Dobra, i tu też wrzucamy turka. I tu już turek na pewno będzie dobry, dobrej wielkości. Ta karibena jest taka mała, kurczę, i właśnie się tak... Czekajcie, zbliżymy się. Ta karibena jest mała i się właśnie dlatego zastanawiałem, czy ten turek będzie dobry. Tak nie wiem, czasami właśnie nie potrafię jeszcze tego stwierdzić. Hop. Zobaczymy, czy będzie jadła. Minka. Nie, nie chce jeść. O! Ruszyła, ruszyła. Ale chyba tylko tak zaczepno obronnie. Może jeszcze, jak ten turek tam do niej podejdzie. No. Dawaj Mała. On już bliżej nie będzie. No, słuchajcie. Czy tak blisko jest ten turek? Jest, mago, złapała. Mamy to, kochani. Irminka nam złapała pajączka. Pajączka, tak. Karaczana. Zobaczcie, ona też jest piękna. Naprawdę też jest ładna. Mam nadzieję, że to będzie samiczka. Od tej strony jeszcze. Słabo widać. Ale jest tu turasem złapany. Dobra, zamykam ją. I pronto. Dobra, kochani, to by było wszystko na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pajączki całkiem, całkiem fajne, musicie przyznać. Nie jakieś może super rzadkie. W ogóle w sumie nie rzadkie, tylko raczej pospolite. Mimo wszystko mi się bardzo podobają. I mam nadzieję, że wam też. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeśli macie jakieś rady, to również śmiało piszcie w komentarzach. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i suba, bo to mega motywuje. I co? No i do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.